Lada moment zaczyna się Marsz Niepodległości. Jesteśmy tutaj w centrum Warszawy, żeby pokazać Wam, jak wygląda to wydarzenie od środka. Kilkaset tysięcy ludzi, nawet do trzystu tysięcy. Tylu właśnie organizatorzy spodziewają się w Warszawie. Chodźcie z nami.
Dzień zaczęliśmy w Miasteczku Niepodległości, gdzie nie tylko można było kupić patriotyczne gadżety, ale także zobaczyć na przykład historyczne rekonstrukcje. Następnie tłum zaczął się zbierać, wszyscy odśpiewaliśmy hymn polski, a jak możecie zobaczyć, uczestnicy przybywali z całego kraju.
Pozdrawiamy z marszu!
No i tak, rozpadało się, ale to nie zatrzymało tego tłumu i jak możecie zobaczyć, szybko w ruch poszły race, które co prawda w tym roku były zakazane, no ale wiecie, jak to jest. Tutaj były przyśpiewki i te patriotyczne, i te nieco mniej. La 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 la, wiecie, co jest dalej. E, niestety te race niektóre potem leżały na ziemi. Nie będę się czepiać, idźmy dalej w stronę Ronda de Gaulle'a. No i tutaj możecie zobaczyć masę przeróżnych transparentów, ale przede wszystkim biało-czerwone flagi, rodziny z dziećmi. Co jakiś czas można było spotkać zamaskowane osoby. Ten pan przyjechał na przykład z Wielkiej Brytanii, a tutaj już stała bywalczyni marszu, starsza pani, która machała nam z okna. Obok ktoś wywiesił taki transparent i pojawiły się w tłumie informacje, że rzucano z tego balkonu jakimiś przedmiotami w uczestników. Jednak to, co jest najważniejsze, to że było naprawdę bezpieczne i wszystkim towarzyszyła taka pozytywna energia. Ludzie byli poprzebierani, wszędzie biało-czerwone flagi, tylko spójrzcie na to. Zwykli ludzie, którzy chcą celebrować wyjątkowy dzień. Tak pojawili się O N R-owcy i tak głosili hasła, które mi osobiście nie przeszłyby przez gardło, ale trzeba podkreślać, że to tylko kilkaset osób.
No dobra.
Aha.
I jak oceniasz tegoroczny Marsz Niepodległości? Ty jesteś tutaj co roku.
Ja od kilku lat tutaj przyjeżdżam. Przechodzę zawsze ten marsz razem, razem z ludźmi i wiesz co, od kilku lat, od kiedy już tutaj pan Bąkiewicz nie bierze udziału w organizacji tego marszu, jest spokojniej, jest naprawdę sympatycznie, ale no rzeczywiście są tu różne nurty, tak jak słyszałaś, idziemy, śmierć wrogom ojczyzny, o, o Donaldzie Tusku takie najbardziej tak eleganckie przyśpiewki, więc jest trochę tego.
No tak, tak, są takie, tak, tak, biała supremacja, no słychać to. Przyśpiewki.
Poza tym, no to wiadomo, no ten Marsz Niepodległości to już nie jest ten marsz, który kiedyś się kojarzył z tymi rozróbami tutaj z bitwą o pod Empikiem i tymi innymi, no tylko rzeczywiście przychodzi tutaj mnóstwo bardzo takich, wiesz, pozytywnych yy, ludzi, patriotów, którzy chcą zamanifestować tę swoją miłość do ojczyzny, no i spoko, no.
Marsz Niepodległości, piętnasta edycja. Byliśmy tutaj na miejscu, przeszliśmy. No i co? Możecie sami zobaczyć, jak było.